Piąteczek, panowie, godzina 13, 15 stycznia, oczywiście 2021 rok. Kłaniam się nisko, Jose Rudini, analityka sportowa, twoje predykcje sportowe, twoje wrota do pewniaczków, można powiedzieć. Francja, Włochy i na końcu chyba Niemcy, właśnie tak, podobne godziny spotkań, bo to wszystko się będzie działo na łamach 20:30, 21. Trzy mecze, mamy hit oczywiście we Włoszech. Zaczynamy, zaczynamy, nie ma co przedłużać. Na początek Francja, Montpellier podejmuje u siebie Monaco, trzecie Monaco w tabeli, Monaco bez Fabregasa aktualnie, ale Monaco, które nie przegrało od 4 spotkań. Fajny bilans, dużo bramek strzelają i po drugiej stronie gospodarze. Montpellier od 6 spotkań bez zwycięstwa, 3 porażki, 2 remisy, ale co łączy te dwie drużyny? Dużo strzelają, dużo tracą, dlatego widzę tutaj, że obydwie drużyny strzelą brameczkę sobie dzisiaj i wydaje mi się, że Monaco to spotkanie wygra, ale bezpiecznym typem będzie obie strzelą. Przenosimy się do Niemiec, gdzie podobny typ, Union Berlin też, który puka, można powiedzieć, do top 3, będzie mierzyło się z Leverkusen. Znowu obydwie drużyny mocno strzelające, też tracące, ale zobaczmy na Leverkusen. Leverkusen z potężnymi osłabieniami. Arguas, Arias, Bellarabi, Bender, Fosu Mensah, Palacios, Paulinho. Nie ma tam połowy składu, kochani. Oni grają dzisiaj jako goście z Union Berlin, gdzie remisował Bayern Monachium, gdzie przegrywał Dortmund, czy tam remisował, chuj z tym. Kochani, ja tu widzę do połowy remis, a w całym spotkaniu 2,5 gola. Co najmniej 2,5 gola padnie, czyli co najmniej 3 bramki padną w tym meczu, a do połowy będzie remis. Na koniec Lazio Rzym kontra AS Roma. No świetne spotkanie, no w końcu coś się dzieje i tutaj wielka niewiadoma, ale pewny jestem jednego. Obydwie drużyny strzelą. Obydwie drużyny strzelą. Będzie strzelanina, ale na bank po razie sobie wypłacą. Kłaniam się nisko, powodzonka i pamiętajcie, to tylko zabawa. Jeeha!